Dzień dobry. Witam najmłodszych czytelników Biblioteki w Konstancinie-Jeziornie. Wcześniej czytałam dla Was pierwszą część Szelmostw Lisa Witalisa, a dzisiaj chciałabym Was zaprosić na drugą część. Myślę, że ciekawi jesteście, co dalej działo się z lisem i czy został ukarany, a może nie. Posłuchajcie. Jak co rok w zielone święta zgromadziły się zwierzęta dla obioru prezydenta. Jest to taka ważna sprawa, że zwierzęce wszystkie prawa dzień ten czynią dniem przymierza. Zwierz na zwierza nie uderza, gęś jest pewna swego pierza. Pies nie czai się na jeża, owca może wyjść ze stada, nikt nikogo nie napada. Kot nie drapie, wilk nie zjada, nawet zając, choć ma Pietra, z odległości kilometra obserwuje te wybory. Nawet mysz wychodzi z nory, nawet tchórz ze strachu chory na wybory śpieszy żwawo, bo mu wolno, bo ma prawo. Lis Witalis, wielki szelma, łypie białkiem swego bielma, pręży ogon znakomity, zwisający na kształt kity i w tyrolskim kapeluszu krąży pełen animuszu. Tu do wilka się przymili i coś szepnie, tam po chwili do niedźwiedzia chyłkiem sunie, jakieś słówko rzuci kunie, chytrze mrugnie do jelenia, jeża muśnie od niechcenia, mysz ogonem połaskocze. Mimochodem Bóg wie o czym porozmawia chwilę z rysiem. Świetnie, lisie Witalisie. Wszyscy myślą, a to szelma, jakiś w tym widocznie cel ma. Już najstarszy wilk buławą machnął w lewo, machnął w prawo. Takie jest zwierzęce prawo. Już wybory rozpoczęte. Któż zostanie prezydentem? Lis spryciarzem był bezsprzecznie, więc o głos poprosił grzecznie, wszedł na pień i w słowach kilku tak powiedział. Zacny wilku, i wy wszyscy tu zebrani, tak przeze mnie szanowani, albo mówiąc wprost, zwierzęta. Macie wybrać prezydenta. Czyż jest ktoś, kto nie pamięta zasług lisa Witalisa? W 5 tomach ich nie spisać. Otóż ja przed wielu laty, gdym był młody i bogaty, w ciągu jednej tylko wiosny zasadziłem tutaj sosny, buki, dęby, niemal wszystko, by zwierzętom dać schronisko. Dla was szereg lat z zapałem drób w kurnikach hodowałem. Dla was w chlewach tuczę wieprze, byście mieli życie lepsze. Jestem waszym dobrodziejem, a sam nie śpię, a sam nie jem. Tylko myślę dniem i nocą, jak zwierzętom przyjść z pomocą.
Mruknął niedźwiedź do sąsiada. No co tu gadać, dobrze gada, szepnął borsuk. Jaka swata, jaka dykcja i wymowa, to przynajmniej tęga głowa. A tymczasem lis po chwili ciągnął dalej. Moi mili, nie namawiam, ale radzę. Jeśli dziś otrzymam władzę, daję słowo, że zasadzę w ciągu 5 dni na piasku drzewa mego wynalazku. Już nie szyszki, nie żołędzie, ale rosnąć na nim będzie schab wędzony i pieczony, boczki, szynki, salcesony, mortadela i serdelki, mięs przeróżnych wybór wielki. Nawet prosie w galarecie, jeśli tylko zapragniecie. Wszystkim oczy aż zabłysły. Lis nie zgorsze ma pomysły. Niech zostanie prezydentem. Czy przyjęte? Tak, przyjęte! Niedźwiedź objął go za szyję i zawołał: niech nam żyje! Żyj nam, lisie Witalisie! Powtórzyły za nim rysie, kuny, tchórze i jelenie oraz całe zgromadzenie. Po wyborach, zgodnie z prawem, lis od wilka wziął buławę i do domu 4 kozły z wielką pompą go zawiozły. Kiedy jechał leśną drogą, wpierw widziano jego ogon, co jak ruda chmura zwisa, a dopiero potem lisa. Już nazajutrz na polanie zaczął lis urzędowanie. Kazał podać sobie korę, wziął do garści pióro spore i ustawę za ustawą jął wydawać z wielką wprawą. Zarządzamy, by zwierzęta do użytku prezydenta oddawały prócz okupu czwartą część swojego łupu. Żeby każdy ptak od maja aż do maja wszystkie jaja niósł do lisa Witalisa, który żółtka z nich wysysa. Żeby kury i kurczęta same szły do prezydenta i prosiły, by narożnie raczył upiec je ostrożnie. Nie pamiętam już niestety, jakie prawa i dekrety wydał jeszcze lis ponadto. Lecz zwierzęcy cały świat to pełen lęku i poddania wykonywał bez szmerania. Upływały dni, tygodnie. Lis Witalis żył wygodnie. Łupił wszystkich jak się dało i korzyści miał niemało. Przed siedzibą jego zawsze dwa niedźwiedzie, co najżwawsze, stały sprawnie i wzorowo, pełniąc wartę honorową. Stały też jelenie 4, by go wozić na spacery, a wiewiórki przez dzień cały przy ogonie się krzątały i chuchały, i dmuchały, i bez przerwy go czesały.
Nikt spokoju nie miał w lesie. Ten usłuży, tamten poda, ten przyniesie, ten odniesie, nawet borsuk, wojewoda. Choć to bardzo dumna sztuka, był u lisa za hajduka, więc złościło to borsuka. Jadł Witalis za 10 i zwierzęta bez protestu napychały mu spiżarnię, chociaż same jadły marnie. Nigdy nie chciał z nikim gadać, ani nawet odpowiadać na pytania, na podania i nie dawał posłuchania. Siedział dumny niczym basza, jadł i mówił. Sprawa wasza, dobrze dbać o mój żołądek, taki musi być porządek. Jam prezydent, czyli władza, a jak komu nie dogadza, niech zabiera się i zmiata, jeśli nie chce wąchać bata. Gdy już wreszcie lisi nierząd klęską spadł na życie zwierząt, wilk cichaczem bez hałasu zwołał wielki wiec do lasu i gdy wszyscy się zebrali, rzekł: Nie może być tak dalej. Czeka wszystkich nas zagłada i jest na to jedna rada. Złapmy lisa lub zastrzelmy, dość już rządów tego szelmy, tego lisa Witalisa, który soki z nas wysysa. Padły słowa, racja, brawo, lis Witalis gwałci prawo. Zniszczył wszystkich nas ze szczętem, precz, precz z takim prezydentem. I uchwalił wiec zwierzęcy, że nie ścierpi tego więcej, że lis bronił co niemiara, więc go musi spotkać kara. Lis tymczasem do lusterka niespokojnym okiem zerka, nagle widzi, cóż to rysa. Strach obleciał Witalisa, a tu rysa rośnie, rośnie, załamuje się ukośnie i lusterko całe łamie. A Witalis, siedząc w jamie, zimny pot odciera z czoła, sprawa jednak niewesoła. Machnął raz czy dwa ogonem, po czym smutno rzekł: Skończone. Co użyłem, to użyłem. Dobrze jadłem, dobrze piłem, za to teraz czas mi w drogę, trudno, zostać tu nie mogę. Zapakował parę waliz i chciał umknąć lis Witalis. Zatrzymały go niedźwiedzie. No po co śpieszyć się, sąsiedzie? Nie tak prędko, jeszcze chwilka, wstąpić musisz wpierw do wilka. Wilk ma spraw do ciebie kilka. Wilk zaprasza, rzecz ciekawa. Wilk cię wzywa w imię prawa. Ani myślę, nie chce mi się. Mamy rozkaz, Witalisie. Lepiej się nie stawiaj hardo, bo dostaniesz halabardą.
Tu lisowi ścierpła skóra, widząc, że już nic nie wskóra, ciężko westchnął, spuścił ogon i potulnie ruszył drogą. Wilk nań czekał w cieniu buka. Z prawej strony miał borsuka, z lewej dzika, nieco dalej delegaci zwierząt stali. Lis zatrzymał się w pół drogi, ale wilk ogromnie srogi ryknął. Bliżej, ruszaj mi się, kara cię nie minie, lisie, brać go! Wzięły go dwa rysie, ten za nogi, ów za głowę. Wilk zawołał więc: gotowe! Wtedy wyszły dwie łasiczki, miała każda z nich nożyczki. Pochwyciły ogon lisa, co jak ruda chmura zwisał, i do pracy się zabrały. Cięły, strzygły, przystrzygały, odrzucały rude pęki, podcinały puszek miękki, szybko, zwinnie, lecz ostrożnie. A lis wił się jak narożnie, jęczał, szlochał zrozpaczony. Taki ogon nad ogony ostrzyc, zniszczyć, o zbrodniarze! Jakże teraz się pokaże, jak pokaże się z ogonem tak nikczemnie ostrzyżonym? Rzeczywiście, ogon lisa zwisał jak pałeczka łysa, a wiatr rudy puch rozwiewał i unosił ponad drzewa. Wypuściły lisa rysie, a wilk ryknął. Wynoś mi się, zmiataj lisie Witalisie. Lis uciekał, gdzie pieprz rośnie. Raz zatrzymał się przy sośnie i usłyszał zawstydzony, jak się z niego śmiały wrony, kury, susły, nawet jeże, każdy ptak i każde zwierzę. Taki ogon zamiast tyczki mógłby być dla ogrodniczki. Toż to sęk, nie żaden ogon. <laughs> Śmieszny widok swoją drogą. To ci ogon nad ogony. Lis Witalis, ośmieszony, wyszydzony, uciekł z lasu. I już nikt od tego czasu nie oglądał Witalisa. Nawet ja, com go opisał.